Witam serdecznie wszystkie byki dzisiaj w czytaniu na miesiąc czerwiec. Kochani, dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję, za to, że jesteście ze mną. Witam zarówno nowe osoby, które przychodzą na kanał, jak i te, które już od jakiegoś czasu ze mną są. Zachęcam do subskrybowania i zostawiania komentarzy pod filmikami. Pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne. Jeśli już macie jakieś swoje prywatne zapytania, problemy, jak najbardziej możecie się skontaktować ze mną. Taki kontakt jest podany na kanale YouTube, czy na pocztę, czy na Facebooka. Rozkłady są telefoniczne lub pisemne, w zależności jak Wam tutaj pasuje. Zapraszam również na rytuały. Pamiętajcie, one zawsze dopomaga, dopomagają, przepraszam, Wam w życiu, czy to uczuciowym, zawodowym, finansowym, także y, oczyszczania, właściwie na każdą sferę życiową, prócz spętań i innych tego typu <clears throat> działań. Kochani, powracając do tego, co Wam się tu może wydarzyć w tym czerwcu. O, powiem tak, dużo energii możecie mieć, możecie coś nowego zaczynać, tak, nową pracę, możecie się przeprowadzać w nowe miejsca, możecie jakąś, jakieś nowe firmy zakładać, możecie dostawać podwyżki, więc gdzieś tu dużo takich pozytywnych, fajnych rzeczy się pokazuje. Też w jakąś współpracę możecie wejść z kimś, tak? Ktoś, kto jest energiczny, kto jest taki mm, dużo myśl, logiczny, tak? Podejmuje odpowiedzialne decyzje. Także tu pod tym względem się może dziać i tu zarobek fajnie gdzieś tam z, z miesiąca na miesiąc może rosnąć. Może od razu już nie będzie góry złota, ale kto wie, czy za kilka miesięcy tak się nie stanie. Także jakieś inwestycje, coś nowego, być może to jest nowa praca, zmiana pracy, ale wszystko jest w tym na plus, tak? Może to jest jakaś budowa domu, chcecie zacząć, to też jest inwestycja i to jest gdzieś tutaj no, dobre posunięcie. Niektórzy z Was mogą mieć sprawy urzędowe, coś związane z prawnikiem, z sądem, no, z jakąś instytucją, tak? Możliwe, że to też dotyczy właśnie finansów, spraw finansowych i to trzeba będzie tu sobie jakby załatwić. Myślę, że to będzie poczciwie, poczciwie, porządnie załatwione, dobrze załatwione na Waszą korzyść i nie powinno być większych problemów. Co do singli, czy w życiu singla pojawi się jakaś osoba do związku? Powiem tak, idą do Was zmiany, zmiany życiowe i tam mam wrażenie, że na duży, duży plus.
E, przybędzie Wam dużo siły, dużo energii, e, poczujecie się atrakcyjni, bez względu na to, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną, tak, taka gdzieś, e, no powiedziałabym, odnowa, <laughs> może sobie też zafundujecie jakąś odnowę, ale jak nie, to duchowa, taka, która Was uniesie. Wasza wiara w siebie e, dosłownie wzrośnie. I tu faktycznie możecie poznać osobę, zacząć jakąś nową znajomość z osobą, która będzie się nadawała na stały związek, na budowanie domu, rodziny. E, może to się też e, jakby łączyć z jakąś wyprowadzką, albo ta osoba będzie musiała się przeprowadzić do Was, albo Wy do niej. I to jest takie odczucie szczęścia, aczkolwiek nie powiem Wam dokładnie, kto to jest, bo tego tutaj jeszcze nie widzę, więc to mogą być, jakby ja to mówię, podrygi wisielca, czyli coś tam się już może pomału zadziać, możecie się minąć gdzieś w sklepie, czy mm, gdzieś tam rozmawiać na przykład nie wiedząc o tym, że to jest to wasze, ale już się zaczyna. Późniejsze miesiące prawdopodobnie gdzieś bardziej to zespolą. Może być tak, że to wy macie dziecko lub ta osoba będzie miała dzieci, dziecko bądź, bądź dzieci. Także to jest taki jakby fajny wstęp do fajnego okresu w życiu waszego, gdzie macie dużo możliwości. Dużo możliwości na naprawdę fajny, poukładany związek, no tylko oczywiście musicie to wykorzystać. Pamiętajcie to, co mówię. To, że życie daje wam możliwości, to nie znaczy, że tak się stanie. Jeśli będziecie bierni, to się nie stanie. Jeśli będziecie podejmować złe wybory, złe decyzje, też się tak nie stanie. Wszystko zależy od was. To, że macie szansę, no ale od was zależy, czy wy z tych szans po prostu skorzystacie. Więc tu korzystajcie, nie bójcie się, bo naprawdę to życie może wam przynieść fajne niespodzianki, zupełnie fajny, nowy etap życia, w którym się dużo, dużo będzie działo. No i o to chodzi. Co do związków stałych, czyli takich partnerskich, małżeńskich, tak, e, zamieszkałych w każdym bądź razie, bo ja nie uznaję, że jest związek stały, który, nie wiem, spotykacie się raz w tygodniu, tak, chyba że jest tak ustalone, ale z tym to jest bardzo różnie. E, I teraz tak, jakieś rany, nie wiem, czy, czy coś się stało, coś się zadziało, może partner was gdzieś tam zranił, może coś powiedział, może coś zrobił. No, pamiętajcie, że ani wy, ani wasi partnerzy nie są idealni, nie ma ludzi idealnych. Więc trzeba by było to po prostu zakopać. Zakopać, zapomnieć, bo z tego urośnie góra lodowa, która może paradoksalnie wpłynąć na, na te wasze związki i, i je pozamiatać. A szkoda, bo nie widzę, aby tu takie mm, złe rzeczy się działy, tak? No, zawsze się komuś noga może podwinąć, także nawet jak ktoś, ktoś coś tam chlapnął nieopatrznie, czy coś zrobił, nie wiem, no może zdrada, bo tu coś takiego jest, być może partner mm, zdradził. Wiecie co, to jest tak, czasami Sytuacja, nawet wy wpędzacie partnera w zdradę, tak? Jeśli to jest jednorazowe, bo czasami tak bywa, że ktoś zbłądzi, pomyli się i, i, i gdzieś tam do tej zdrady dojdzie, ale można ją wybaczyć. Jeśli to jest wielokrotna zdrada, to już nie ma o czym mówić. Także myślę, że tu jeśli do czegoś doszło, nie mówię, że to, to, to jest aż taki kaliber zdrady, ale coś, coś takiego, co was zabolało, to zamykajcie to, idźcie, odbudowujcie ten związek, bo macie też duże możliwości, aby po prostu ten związek fajnie poskładać. Kobietki, poczujecie się dowartościowane. Może jakiś wyjazd wspólny, bo tu się taki pokazuje. Wprowadzanie zmian życiowych. Ja tu troszkę dołożę te karty, bo wiecie co, ja mam wrażenie, że kobiety się czujecie troszkę obarczone wszystkim. Jakby ci mężowie o was zapomnieli, czy partnerzy o, o tym, że no wy nie jesteście do wszystkiego, tak? A na waszych barkach niejednokrotnie jest dom, praca, dzieci, sprzątanie, gotowanie, a mężczyzna tylko zarabia. No, no fajnie, że on zarabia, ale niech się trochę jeszcze poczuje, bo wy też zarabiacie. Więc tu takie zmęczenie, musicie sobie tą lekkość wywalczyć, tą, tą taką nowy powiew do tego związku i to jest możliwe w tym miesiącu. Jakieś właśnie wyjazdy, jakiś czas spędzony razem, w gronie znajomych, no z taką lekkością. Jak pieniądze fajne tutaj się koło was kręcą, może nawet nie będą zapracowane, gdzieś wygrane, także grajcie. Dużo spotkań. Także myślę, że jeśli chodzi o te związki, oprócz tam czegoś, ale w życiu zawsze jest coś. Nigdy nie ma tak, że my jesteśmy cały czas szczęśliwi, nic złego się nie dzieje. No nie, bo nie potrafilibyśmy się tym szczęściem, moi drodzy, cieszyć. Musi zawsze być z górki i pod górkę. Praca. W pracy jakieś urlopy, nie? Albo chorobowe, coś się szykuje, to może dlatego, że będziecie wyjeżdżać, to sobie weźmiecie jakieś tam wolne. Ale też niektóre osoby mogą się zastanawiać nad zmianą pracy i tu kończyć jedno, a jeszcze nie zaczynać drugiego i pokazuje się takie niepracowanie, taki ne-, niebyt, <laughs> taki po prostu niebyt. A oprócz tego myślę, że, że nie, nie widzę nic złego. Praca jak praca, pracować trzeba, szału nie ma, ale no, co zrobimy, tak? Osoby, które szukają pracy, ja myślę, że spokojnie, pierwsze trzy tygodnie jak najbardziej taka praca może się pojawić. Ostatni tydzień to już tak, tak, no taki słabszy jest, tak, efektywnie, więc, więc wykorzystujcie te mm, pierwsze tygodnie czerwca. Pieniądze? Hmm, nie, nie widzę żadnych problemów finansowych, powinno być wszystko, wszystko w porządku, jeśli chodzi o finanse, jeśli chodzi o stabilizację, także tu, tu jest dobrze. Karta rady. No i karta rady jest to brak równowagi w dawaniu i braniu. Także przyjrzyjcie się. Jeśli się dziewczyny czujecie zbyt obciążone, obciążone właśnie pracą, tym wszystkim, porozmawiajcie o tym z partnerem.
Często tak jest, że mężczyźni myślą, że oni tylko zarabiają, idą do pracy, są bardzo zmęczeni, przychodzą i odpoczywają. No tak, a, a ta kobieta co? Ona nie, nie przychodzi, nie, nie należy jej się odpoczynek po pracy. Ona ma jeszcze dom, ona musi ugotować, ona musi posprzątać, mężczyzna tylko się mm, wyleguje. Tak naprawdę trochę biorą sobie służące, więc dziewczyny, unormujcie sobie tą sytuację, po prostu powiedzcie to szczerze, że tak być nie może. Wy nie jesteście osobami, na które wszystko można zwalić. Wtedy się poczujecie lepiej, bo w tej chwili to jest właśnie ten brak równowagi. Macie odczucie przeciążenia, że wy dajecie w ten związek więcej, więcej wkładacie uczuć, więcej wkładacie pracy niż wasz partner. Tak jakby on was obarczał zbyt dużą odpowiedzialnością, odpowiedzialnością, przepraszam, zbyt dużą pracą. Także tu musicie mm, Tu musicie porozmawiać. Najlepiej, co można zrobić, to po prostu rozmawiać. Karta Rady Aniołki. Uwolnij byłego partnera na czas, by oczyścić Twoją energię. Zobaczcie, to, to się tutaj tyczy do tych, do tych dziewczyn, do tych chłopców, którzy chcą poszukać sobie mm, związku. Pamiętajcie, jeśli jesteście, trwacie mentalnie, uczuciowo w czymś innym, no to niczego nie znajdziecie. Czasami e, trwacie w strachu i lęku, bo poprzedni związek się rozpadł, bo poprzedni związek nie był dobry, bo partner wam, was skrzywdził i trzymacie paradoksalnie tego partnera zamiast go puścić. Pomimo tego, że związek się skończył, wy nie jesteście od niego odcięci. Tym samym nie przyciągacie niczego dobrego do swojego życia. Albo podobieństwo, czyli takie same osoby jak był wasz partner czy partnerka, albo po prostu nic, z lęku, ze strachu. Ale też jest tak, że czasami jesteście tak bardzo zabujani w kimś, kto was, nie wiem, oszukał, porzucił, że nie potraficie otworzyć się na nowo. No i później mamy taką sytuację, tak jak tu powiedziałam, idą zmiany życiowe, ale możecie ich nie wykorzystać, dlatego, że nie jesteście otwarci na związek. Tu musicie mieć tą aurę, yy, se, przepraszam, co jest tą aurą, czakrę serca yy, otwartą, niezablokowaną. Yy, A jeśli ją blokujecie sami przez jakieś wspomnienia o byłym, no to niestety, no, tak, tak niczego nie przyciągniemy, tak sobie życia nie poukładamy. Więc tych wszystkich byłych nieszczęśników, nieszczęśników po prostu odcinamy, puszczamy, niech sobie idą, a wy wchodźcie w nowe życie, w szczęśliwe życie, aby wam się wszystko poukładało. To, co było, to znaczy, że było. I jakby miało być, to by, to by trwało. Jeśli coś się skończyło, to z jakiegoś powodu. Nie czekajcie, aż się odezwie, aż da jakiś sygnał, bo on się musi otworzyć, odblokować. A tam się musi, co to jest? Puszka, żeby się otwierała. Facet jak chce, to jest, tak samo jest z kobietą.
Tu nie ma różnicy. My jak jesteśmy zakochani, to chcemy być drugą osobą i żadne wytłumaczenia nie pomagają w tym momencie. Jeśli nie widzisz e, żadnych postępów, tylko jakieś słowa, obietnice, dajcie sobie spokój, kończcie to i, i nie ma. I żyjcie sobie własnym życiem. Kochani, dziękuję za e, uwagę i do usłyszenia.